Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam każdego i zapraszam i wszystkich i zapraszam do medytacji Słowa Bożego na 28. niedzielę w ciągu roku, tak zwaną zwykłą. Pierwsze czytanie jest z Księgi Mądrości. To najpóźniejsza już księga przed Nowym Testamentem. Powstała w pierwszym wieku przed narodzeniem Pana Jezusa. Mówi właśnie o mądrości, bo księga ta należy do ksiąg sapiencjalnych, czyli mądrościowych. Mówi o mądrości w życiu człowieka i potrzebie tej mądrości tak bardzo każdemu. I czytam. Modliłem się i dano mi zrozumienie, przyzywałem i przyszedł mi z pomocą duch mądrości. Czyli modlitwa wprowadza nas w Bożą mądrość. Ona przerasta ludzką mądrość, chociaż jej nie narusza, ale ją wzbogaca, oświeca i czyni ją właśnie dla nas dobrem i twórczym czymś ważnym jako doświadczenie życia. Czyli modliłem się i dano mi zrozumienie, przyzywałem i przyszedł mi z pomocą duch mądrości. To jest łaska nadprzyrodzona, Duch Boży, który Bóg nam chce dawać dla naszego dobra. I czytam dalej. Oceniłem ją wyżej niż nad berła i trony i w zestawieniu z nią za nic uznałem bogactwa. Mądrość Boża przerasta to wszystko, co mamy tylko z naturalnego porządku i z naszego wysiłku. Przerasta w sposób nieskończony. Czytam dalej. Nie zrównałem z nią drogich kamieni, bo wszystko złoto wobec niej jest garścią piasku, a srebro przy niej będzie poczytane za błoto. Takie bardzo jasne, głębokie, kategoryczne określenie, czym jest Boża mądrość, a czym jest tylko to, co człowiek może zdobyć sam ludzkim wysiłkiem. Chociaż mu się wydaje, że to jest wielkie, że to jest jego zabezpieczeniem życia. A autor natchniony bardzo tak klarownie i bardzo tak, bym powiedział, radykalnie stwierdza, że to wszystko jest tylko marnością, małą taką marnością, którą człowiek się No chełpi, chlubi, co mu przymyka właśnie oczy na głębszą rzeczywistość. Tak może być. Natomiast mądrość pomaga człowiekowi to wszystko widzieć nowym spojrzeniem, Bożym spojrzeniem. I czytam dalej. Umiłowałem tę mądrość nad zdrowie i piękność i wolałem mieć ją aniżeli światło, bo blask jej nie ustaje. A przybyły mi wraz z nią wszystkie dobra i niezliczone bogactwa w jej ręku. Czyli właśnie Boża mądrość porządkuje człowieka. Czyni go bardzo dojrzałym wewnętrznie, realnym i realistycznie patrzącym na życie. Nie jakoś irracjonalnie, nie jakoś tak idealistycznie, ale realnie, głęboko, z perspektywą wieczności. Bez Bożej mądrości jako łaski nie ma prawdziwego rozeznania i spojrzenia na swoje życie i na swoją przyszłość. To też do tego tematu mądrości nawiąże też Pan Jezus w wydarzeniu spotkania z młodzieńcem. Opisuje to święty Marek Ewangelista. Gdy Jezus wybierał się w drogę, przybiegł pewien człowiek i upadłszy przed nim na kolana, zaczął go pytać: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu rzekł: czemu nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Znasz przykazania. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, nie oszukuj, czcij swego ojca i matkę. On odpowiedział: Nauczycielu, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. Wtedy Jezus spojrzał na niego z miłością i rzekł mu: jednego ci brakuje, idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Lecz on spochmurniał na te słowa i odszedł zasmucony, miał bowiem wiele posiadłości. Tak, nauczycielu dobry, tak, Jezus jest prawdziwie dobry, bo jest odbiciem jedynego dobra, jakim jest Bóg. Tylko to dobro jest wieczne, bo Bóg jest wieczny. I tylko to dobro człowiek powinien pragnąć posiadać, bo wtedy będzie szczęśliwy. Tylko dobro nas ubogaca. Dobro nie cząstkowe, nie doczesne, które przeminie, ale wieczne, a tym jest tylko Bóg. Dlatego Pan Jezus wskazuje, że tylko Bóg jest dobrym i tylko Boga powinniśmy pragnąć posiadać, mieć w sercu, żyć w Nim w więzi. Jezus jest odbiciem tego dobra, czyli albo uobecnieniem tego dobra. Dlatego kto zwiąże swoje życie z Jezusem, ten wiąże swoje życie z Bogiem, Ojcem, Stwórcą.
I Pan Jezus tutaj potwierdza, że zachowywanie przykazań jest czymś bardzo podstawowym, potrzebnym, koniecznym, fundamentalnym. Ale to jeszcze nie wystarcza. Trzeba jeszcze, proponuje temu młodzieńcowi coś więcej. Czyli mówi, sprzedaj to, co masz i rozdaj ubogim, potrzebującym i ty przyjdź i chodź za mną, będziesz miał skarb i doczesny, i wieczny. On nie zdobył się na taki wysiłek, takie zrozumienie. Odszedł smutny i z tym smutkiem pozostał na zawsze. Natomiast Jezus mówi, kto dla Niego opuści ojca, matkę, dom i to wszystko i pójdzie za Nim, ten stokroć więcej otrzyma w życiu doczesnym i życie wieczne po tamtej stronie śmierci. I dlatego Jezus proponuje człowiekowi coś najpiękniejszego. Tu nie chodzi o to, żeby posprzedawać, nic nie posiadać. Nie, nie w tym znaczeniu. O to chodzi, żeby się do tego nie przywiązywać, żeby to nie było celem. Żeby to nie przysłoniło nam czegoś w życiu najważniejszego, Boga, Jezusa. Tak, żeby dobra doczesne, które są potrzebne, na które tak pracujemy i które z wysiłkiem zdobywamy, służyły nam, ale nie przysłoniły Boga. Zapytajmy się teraz, czy właśnie dla mnie Bóg jest pierwszy, najważniejszy? Czy moja żywa więź z Panem Jezusem jest pierwsza, priorytetowa, fundamentalna? Czy nie przysłaniają mi te troski, te dobra doczesne, zabieganie o to dobro doczesne, tej właśnie żywej przyjaźni z Panem Jezusem? Czy dla mnie liczy się codzienna modlitwa? Czy dla mnie liczy się sakrament pokuty częsty, msza w niedzielę, komunia święta, Słowo Boże? Czy dla mnie liczą się Boże przykazania? Wtedy jak to będzie na pierwszym miejscu, ta żywa więź z Panem Jezusem, wtedy zobaczymy nowym spojrzeniem właśnie drugą osobę, tę najbliższą w domu, w rodzinie, w małżeństwie, ale i w środowisku, wszędzie. Nowym spojrzeniem, Bożym spojrzeniem. Zrozumiemy, że skarbem naszym jest Bóg, Jezus Chrystus i On tylko ocala i On daje życie wieczne. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na Eucharystię. Szczęść Boże.